Cześć, z tej strony Adrian Kolekcjoner. Dzisiaj zapakujemy sobie kolejną przesyłkę na wymianę. Tym razem będzie to przesyłka dla Wiktora. Tak, mam tu puste saszetki na karty. Tak, a więc zaczynajmy. Tak, Andres Iniesta, Rising, Busquets, Impact, Fellaini, Kaka Impact, Fans Matuidi i herb logo C S K A Moskwy. A więc to jest pierwsza saszetka zapakowana. Jak macie karty już z Champions League dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście, powtórki, to piszcie do mnie, bo ja próbuję już zebrać tak koniecznie całą kolekcję. Brakuje mi tylko Fans Favorite, Impact i logo. Więc czekam na wasze propozycje. Tak, kolejny to jest zawodnicy Borussii Dortmund. Tak. Więc zapakujmy. Jest to przesyłka dla Wiktora. Wiktor jest wielkim fanem Realu Madryt. Drugim jego ulubionym klubem jest Arsenal i Borussia. Polska Liga to Lech Poznań, zresztą tak jak u mnie. A więc wyślę, wysyłam mu karty jego ulubionych zespołów. B V B, Arsenal i Real. No a tamte to są takie dodatkowe, wiadomo. Tak, mamy następną saszetkę. Ja później popodpisuję sobie te saszetki, żeby wiedział, gdzie co jest. Tak, następny to jest zawodnicy Arsenalu. Teraz będę czekał na przesyłki zwrotne. No ale teraz jest święto, więc przyjdą one dopiero pod koniec tygodnia, zapewne. Teraz właśnie kupiłem takie pojedyncze karty na tablicy, znaczy no teraz już na O L X. Są to goalstopery i parę fansów, więc najpierw zanim przelew dojdzie i tak dalej. No ale te już będą może około czwartku, jak poniedziałek zostaną wysłane. Kolejna saszetka to jest Arsenal właśnie. Oj. No i ulubiony klub Wiktora, Real. I Angel Di Maria.
Przydały mi się te saszetki z boksa. Teraz na wymianę. Bardzo się cieszę, że je mam, bo mam w co pakować. Wiem, że się w tym nie zniszczą karty. Dobra. Sergio Ramos. I mamy cztery saszetki. Grube saszetki. Dobra, no więc dzięki za obejrzenie. Adrian Kolekcjoner, cześć.